Ja siemano, z tej strony Victir, znany z kanału Victir Games i witajcie na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku zaczynamy grę, może będzie playlista z tego e, Granny pięć. Lecimy. Zanim zaczniemy, stawcie łapę w górę oraz suba z dzwonkiem. Lecimy. Wskazówka. Jeśli upuści coś na podłogę, babcia przyjdzie. Jeśli zaczniesz Sandriną, odwróć wzrok tak szybko, jak to możliwe. Jeśli utkniesz w pułapce na niedźwiedzie, naciśnij kilkakrotnie przycisk na środku ekranu. Możesz chować się pod łóżkami i w szafach, a także pod stołami. Masz pięć dni na ucieczkę. Powodzenia. O, dzięki. Ważne dla youtuberów. Ja jestem prawie youtuberem. Cała muzyka i piosenki w grze są wolne od praw autorskich, ponieważ zostały napisane specjalnie na potrzeby gry. Możesz więc grać w grę bez żadnych obaw, że YouTube zablokuje twój film, ok? Ostrzeżenie o błyskach. Gra zawiera błyski na miganie ekranu. Może to powodować dyskomfort i wywołać napady u osób z epilepsją fotogenną. Okej. Lecimy. Zaraz wrócę do was. A już jest, okej. Gdzie jest mój umysł?
You see, I've had nightmares for a long time.
Nie chcę, pomiń. Lecimy. To jest klucz do pokoju. To jest wiadro. Okej. Wróciła się z tej strony. Dobra. Dalej. Godzina. Godzina? Ale o co chodzi z tą godziną? Kabel. Może nam się przydać, to ja zabiorę do tego wiadra.
Open. Drzwi są zamknięte na bezpieczny zamek. Nie ma sposobu, aby, aby go złamać. Pięknie. Chodzimy na górę. Reception. Reception. Kabel. Kolejny kabel mamy.
Victir,
Co?
Masz loda zupę?
Tak.
Ja jutro jadę do Szczecina. Nie, jutro jest piątek. No. Jadę z Paulinką.
Lecimy.
No a co, zostawię to komu?
Gruby kabel.
No,
To jest.
no. Po, poczekam czy tego i...
Czemu? Sorry, że nie nagrywałem, bo po prostu zapomniałem ten kamerę włączyć. Lecimy. Są kible. Um, coś ciekawego? Nie będę grzać kiblu gołymi rąkami. Dawaj. A lecimy tam na górę, widzowie. A co to jest? Winda. To możemy windą pojechać chyba, nie? Tak.
To nalewa?
Wiecie. Dobra, dobra. Jesteśmy na dwójce. Numer dwadzieścia trzy, numer. Dobra. Kawałek obrazka. A gdzie ten obrazek? Ja nie wiem. Siatka do toalety. No, no to część... No to część pierwsza żegnam, widzowie. Jak ten. Na razie to tyle. A jak, a jak zjem coś, bo chyba ten, bo jest godzina dziewiętnasta czterdzieści dziewięć, dziewiętnasta pięćdziesiąt, no to o dwudziestej trzydzieści może nagram to. No to siema, nara. Yo.